Bożena Dykiel wywołała wielką aferę ostatnim wywiadem w Dzień dobry T V N. Aktorka gościła w śniadaniówce jako ambasadorka akcji Twarze depresji. Nie oceniam. Akceptuję i w zaskakujący sposób opisała życie z chorobą, za co została mocno skrytykowana. Są ludzie, którzy szczególnie powinni zastanawiać się, zanim coś powiedzą, stwierdziła scenarzystka Ilona Łepkowska. Od słów gwiazdy odcina się między innymi Fundacja Twarze Depresji, która zaprosiła ją do współpracy. Bożena Dykiel w weekendowym wydaniu Dzień Dobry T V N opowiadała o życiu z depresją. W pewnym momencie stwierdziła, że choroba spowodowana jest brakiem litu w organizmie, dlatego trzeba uważać, co się wpuszcza do pyska, poza tym należy ruszać się, czytać, nie tylko gapić się w telefon i telewizor. Dodała, że jej samej w uspokojeniu się pomagają cudowne okulary, które założyła na wizji. Słowa aktorki wywołały burzę w sieci, a wielu widzom nie spodobały się jej komentarze. Na wywiad z Bożeną Dykiel zareagowała także Fundacja Twarze Depresji, która w oświadczeniu zapowiedziała podjęcie kroków w sprawie. Niestety, kolejny raz się okazało, że najlepiej, jak aktorzy mówią tekstem, który napisał im kto inny, stwierdziła Ilona Łepkowska, która skomentowała słowa aktorki na Facebooku. Wcześniej wypowiedziała się Paulina Młynarska, o której ojcu Bożena Dykiel wspomniała w głośnym wywiadzie. Bożena Dykiel ostatnio publicznie ujawniła, że zmaga się z depresją, a jej dołączenie do współpracy z Fundacją Twarze Depresji odbiło się szerokim echem w sieci. Kilka dni później przyjęła zaproszenie do Dzień Dobry T V N, a w trakcie śniadaniówki opowiedziała o swoim życiu z chorobą. Zamiast jednak zachęcić do dyskusji, zaszokowała wielu widzów swoją postawą i poglądami w sprawie. Najpierw stwierdziła, że za depresję odpowiada brak litu, dlatego trzeba uważać na to, co się je, poza tym podkreśliła, że ważna jest aktywność fizyczna. Powiedziała, kropka to jest brak pierwiastka litu. Nie to, że się go uzupełni, ten literatura organizm to powinien sam wytworzyć, tylko musimy mu dać do tego materiał.
Więc trzeba uważać, co się wpuszcza do pyska, nie jeść byle czego, jeść dobre rzeczy. Poza tym ruszać się, czytać, nie tylko gapić się w telefon i telewizor. W trakcie rozmowy nałożyła na nos cudowne okulary, które, jak stwierdziła, pomagają jej się uspokoić. Zakładając gadżet, powiedziała, to są okulary, gdzie naciska się tutaj taki mały guziczek. Pojawia się zielone światełko, a potem się naciska mocniej i pojawia się czerwone światełko z różną częstotliwością. Bożena Dykiel w ogniu krytyki za wywiad z D D T V N o depresji. Fundacja reaguje. Wywiad z Bożeną Dykiel odbił się szerokim echem w sieci, a wielu internautów nie kryło rozczarowania słowami aktorki. Fundacja Twarze Depresji, która zaprosiła gwiazdę do współpracy, o której ta opowiadała w Dzień Dobry T V N, również zareagowała. W oficjalnym oświadczeniu przedstawiciele organizacji podkreślili, że ta od lat propaguje wiedzę o tym, że depresja jest chorobą, która wymaga leczenia, następnie zapewnili. Od trzynastej edycji kampanii Twarze Depresji. Nie oceniam. Akceptuję, podkreślamy jednoznacznie, że tylko połączenie farmakoterapii i psychoterapii jest najskuteczniejszą drogą walki z depresją. Promujemy wiedzę opartą na rzetelnych badaniach klinicznych tak w kampanii, jak i w magazynie Twarze Depresji. Opinia wyrażona przez panią Bożenę Dykiel w Dzień Dobry T V N nie jest opinią fundacji, tylko jej osobistą opinią. Nie była z nami konsultowana. Dalsze kroki i ustalenia przekażemy po weekendzie. Pod wpisem Fundacji Twarze Depresji na Facebooku pojawiło się wiele komentarzy, w których internauci twierdzili, że Bożena Dykiel nie powinna dłużej być ambasadorką akcji. Do tej pory organizacja jednak nie zabrała ponownie głosu w sprawie. Zareagowały za to gwiazdy, którym nie spodobały się słowa Bożeny Dykiel. W krytycznym tonie wypowiedziała się scenarzystka Ilona Łepkowska, która chętnie dzieli się swoimi przemyśleniami na Facebooku. Komentując głośny wywiad w Dzień Dobry T V N, napisała, Są ludzie, którzy szczególnie powinni zastanawiać się, zanim coś powiedzą, szczególnie publicznie.
Bo jak się nie zastanowią, to z ust wypadają im czasem takie bzdury, że głowa mała. Do takich osób należy, niestety, Bożena Dykiel. Piszę niestety, bo ją prywatnie lubię za jej energię, humor, a podziwiam za kilka wspaniałych ról. Kiedyś, skarżąc się na zbyt, jej zdaniem, niskie stawki aktorów grających w telenoweli na Wspólnej, powiedziała w telewizji śniadaniowej, że T V N pożydził. Teraz, też w śniadaniówce wypowiedziała się o depresji, pandemii oraz zareklamowała cudowne okulary poprawiające nastrój. Był to stek bzdur, powiedzmy otwarcie. Niestety, kolejny raz się okazało, że najlepiej, jak aktorzy mówią tekstem, który napisał im kto inny. Przynajmniej niektórzy aktorzy. Dodała. Na słowa Bożeny Dykiel zareagowała także Paulina Młynarska, o której ojcu wspomniała aktorka w wywiadzie. Gwiazda na Wspólnej stwierdziła bowiem, że Wojtek Młynarski też chorował na depresję. Dziennikarka zdementowała te słowa, pisząc na Instagramie, Pani Bożeno Dykiel. Tata chorował na chorobę afektywną dwubiegunową, nie zaś na depresję. Depresja jest jednym z komponentów choroby afektywnej dwubiegunowej, która jest bardzo złożoną i trudną w leczeniu dolegliwością. Choruje na to mnóstwo osób, wiele z nich nie chce się leczyć. Podobnie jest z depresją. Kiedy się nie leczą, wyniszczają nie tylko siebie, ale też swoich bliskich. Stąd akcja, której stała się pani twarzą. Jako weteranka depresji i córka człowieka przez całe życie zmagającego się z czat, choroba dwubiegunowa, bardzo proszę organizatorów akcji Twarze Depresji, aby troszkę ostrożniej podchodzili do doboru znanych twarzy, które zapraszają do współpracy. O kosmicznych okularach i teoriach spiskowych pani Bożeny Dykiel zamilczę. Miłego dnia. Dbajcie o siebie, dodała Paulina Młynarska. Bożena Dykiel w trakcie tego samego wywiadu poruszyła także temat ostatnich dwóch lat. Przy okazji wdała się w dyskusję z prowadzącymi, Agnieszką Woźniak-Starak i Ewą Drzyzgą, którym nie spodobały się słowa aktorki. Gwiazda na Wspólnej stwierdziła, ja bym to określiła tak, ostatnie dwa lata to jest walka świata z ludźmi, z bogaczami, którzy chcą nami rządzić.
Takie jest moje przeświadczenie, bo jeżeli nas się zastrasza i jeżeli ciągle nas się lockdownuje, prawda, i nie pozwala się spotykać. Grypa szalała przez tyle lat i mnóstwo ludzi umierało, nawet więcej niż w tej pandemii. A ta pandemia dla nas jest jakimś obozem. Agnieszka Woźniak-Starak na słowa Bożeny Dykiel zareagowała, mówiąc: śmiertelność przy grypie nie była tak wysoka. Na co Bożena Dykiel odparła, że była, była, co prowadząca D D T V N skwitowała krótkim nie. Na stronie Dzień dobry T V N próżno szukać materiału wideo z wywiadem.